Warsztat Terapii Zajęciowej w Gnieźnie ma wreszcie upragniony nowy samochód. Bus zakupiono ze środków dofinansowania i z mozolnie prowadzonej przez miesiące zbiórki pieniędzy. Pojazd jest niezbędny do bieżącego funkcjonowania tej placówki, gdzie środek transportu ma dość istotne znaczenie.
Ważny dzień dzisiaj, podjęcie takiej inicjatywy przez zarząd Warsztatów Terapii Zajęciowej, które prowadzi tutaj Stowarzyszenie Razem. Dzisiaj zaowocowało tym, że mamy kolejny pojazd, kolejne bezpieczne podróże, kolejne komfortowe podróże dla uczestników warsztatów terapii zajęciowej i to jest ważne. Dzisiaj nowy samochód dla warsztatów to nie tylko komfort i bezpieczeństwo, ale także otwarcie nowych drzwi do zajęć prowadzonych poza placówką.
Pozyskaliśmy kwotę 110 tysięcy ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i musieliśmy jako stowarzyszenie dozbierać kwotę prawie 61 tysięcy, gdyż koszt samochodu wyniósł 170 892 zł. Udało się to przede wszystkim dzięki wsparciu zarówno sponsorów, jak i zrzutkom przeprowadzonym w różnych miejscach, przez różne jednostki. Do cegiełkę dołożyli również nasi podopieczni, nasza kochana kadra, rodzice naszych podopiecznych. Tak więc wspólnymi siłami, jak to stowarzyszenie Razem, udało się tą kwotę uzyskać. Samochód będzie służył do przewozu naszych podopiecznych. Na co dzień z przewozu korzysta grupa 28 podopiecznych, którzy są zabierani spod domów i do domu odwożeni. A tak naprawdę to cała grupa 63 podopiecznych korzysta z dowozu. Jest to związane z wyjazdami na różnego rodzaju imprezy okolicznościowe, na trening ekonomiczny, zawody sportowe i tym podobne rzeczy.
Samochód został powitany w WTZ z wielką fetą i radością. Zgotowano mu wielki wjazd i chrzest szampanem.
W tym roku odbieramy i realizujemy jeden z projektów w ramach programu Wyrównywanie różnic pomiędzy regionami. Jest nim właśnie realizacja likwidacji bariery transportowej, jaką właśnie był brak samochodu, brak auta dla warsztatu terapii zajęciowej w Gnieźnie. Jest to jeden z kilkudziesięciu projektów, które są realizowane rokrocznie i w tym roku udało się zrealizować dla Gniezna i dla tego warsztatu. No cieszy to bardzo, cieszy, bo widzimy potrzebę, to po pierwsze, i ta radość, to co tutaj się dzieje w warsztacie, jest świadectwem tego, że była to autentyczna potrzeba, że jest to po prostu konieczność. No dzisiaj bez samochodu, bez takiego środka transportu, no to trudno się przemieszczać, trudno korzystać z różnych miejsc, a to jest dla warsztatu podstawa.
Bus z kierowcą naraz może zabrać 7 osób plus konwojenta.
Mam w zasadzie 7 konwojów, 4 ranne i 3 popołudniowe.
Kierowca jedzie z konwojentem. Konwojent jest też odpowiedzialny za osoby, które bus przewozi. Są osoby niepełnosprawne również, ruchowo. Są to osoby na wózkach, 3 osoby na wózkach. Bus jest takim naszym małym autobusem, który jest nam naprawdę niezmiernie potrzebny do funkcjonowania warsztatu. Bardzo się cieszymy z tego nowego busa, dlatego że stary już niestety był wyeksploatowany i jest to dla nas ogromnie pomocne w codziennym życiu naszego społeczności naszej warsztatowej.
Bus na co dzień przejeżdża 180 km, a w całym miesiącu to 3,5 tysiąca kilometrów. Poprzedni samochód był eksploatowany od nowości przez ostatnie 7 lat.